Dzień na opak.
Co to ma znaczyć? Śpicie sobie na służbie? Zameldować się u mnie obaj o świcie!
O!
On wlepi nam miesiąc paki pewne jak w banku.
<laughs> Nie taki diabeł straszny. <laughs>
Od jutra będziesz siedział w lochu, tu nie ma się z czego śmiać, wiesz?
Jest, bo jutro będzie dzień na opak. Jedyny dzień, w którym aż do północy słudzy zajmują miejsce swoich panów, a żołnierze rozkazują generałom.
To znaczy, że jutro mogę kazać generałowi, żeby wyczyścił mi buty?
Tak, i on musi zrobić, co mu każe.
Nie mogę się doczekać świtu.
Już dziś. <laughs> Dzień na opak. I dziś ja jestem sułtanem zamiast sułtana. Ale kiedy wybije północ, znów przestanę być sułtanem. Chyba że wykorzystam ten dzień i odbiorę mu tron na zawsze. Abdullah Huleniu, czemu jeszcze śpisz? Dzisiaj uda mi się wreszcie obalić sułtana.
A ty mi nie rozkazujesz. Dzisiaj ja jestem szefem. Chce mi się spać. Idź stąd. No idź do jutra.
Ja mu pokażę. I tak sobie poradzę. W końcu dziś jestem sułtanem. Służba, przynieś mi śniadanie.
Sam sobie przynieś.
Co?
Dzisiaj ja jestem panem, a ty sługą. Obsłuż się sam.
Jutro zaśpiewasz baranim głosem, ty małpo.
Ale dziś ty będziesz tańczył, jak ci zagram. Pamiętaj o tym!
Jestem sułtanem i mogę kazać aresztować wezyra za spiskowanie. Generale, potrzebne mi wsparcie armii. Wszystkim znany jest fakt, że dziś ja jestem sułtanem zamiast sułtana. Czyż nie?
Tak, wiem. Dziś jest dzień na opak.
Wydaj rozkaz aresztowania Haruna Łaskawego, eks-sułtana.
Dziś nie wydaję rozkazów, tylko ich słucham. Wiesz, że muszę wyczyścić pantofle całego regimentu? Wezyrku, jakbyś chciał mi pomóc, nie odmówię.
Generałowie! Ja!
Cisza!
Cisza!
Sekundkę. Ja chciałbym...
Nie widzisz, że jestem zajęty?
Ale czym jesteś zajęty?
Jak to czym? Pisaniem pamiętników?
Pamiętników?
Tak jest.
Nie dziw się. Prawdziwi generałowie zawsze piszą pamiętniki.
Jesteśmy generałami tylko do północy. Nie przeszkadzaj!
Ja też mam czas tylko do północy. Muszę coś wymyślić. Mam pomysł. Czary! Dobrze, że sobie o niej przypomniałem. Chyba dżiny nie obchodzą dni na opak. Każę dżinowi zamienić sułtana w starą skarpetkę i będę miał go z głowy. Nie traćmy czasu.
Spoko, kolego, strasznie mi burczy w brzuchu. Zjadłbym wsadzone jajeczko. Skoczysz do kuchni?
Nie zapominaj, że ja tu rządzę.
Ale nie dzisiaj, koleś. Dziś rządzą dżiny, a głupcy słuchają. Dziś jest dzień na opak. Szkoda, że nie dla świrów.
Jestem jednodniowym sułtanem w kraju, gdzie wszystkim odbiło. Trzeba szukać pomocy za granicą. Ha, już wiem. Pojadę do sułtana Salimana Strasznego. On przynajmniej jest okrutnym, znaczy normalnym facetem. O, nareszcie granica.
Jedź, celniku. <laughs> Taki dzień jak dziś nie mam nic do odchlenia. <laughs>
O, uciekłem z domu wariatów.
Stój! Co tak pędzisz na łeb na szyję? Zła z wielbłąda!
O, wreszcie ktoś normalny.
Jego łaskawość, sułtan!
Harunek? Tutaj?
Cześć, kolego!
To wcale nie jest sułtan Harun Łaskawy. To ta nędzna kreatura wielki wezyr nic po nim. Nie lubię, jak się ze mnie stroi żarty. Wrzuć go do lochu!
<laughs> Zaczekajcie! Błagam, żebyś mnie wysłuchał.
Zgoda. 5 minut i ani sekundy dłużej.
Sułtanacie Haruna Łaskawego. Zdążyłem.
Dobrze. Więc do północy ty jesteś sułtanem, A kto będzie potem?
A potem też. Dzięki twojej pomocy byłbym sułtanem.
A co ja będę miał z tego?
Na początek 99-letnią koncesję na wszystkie porty. Prawo do ustalania podatków, prawo do eksploatacji zasobów naturalnych i...
A co z granicami?
Jasne, że granice zostaną zmienione.
A wymiana kulturalna?
Wymiana kulturalna też będzie kwitła.
Umowa stoi, drogi kolego. Mobilizacja! Żołnierze! Zdecydowałem, że już dłużej nie można wytrzymać przyjacielskich stosunków z sułtanem Harunem Łaskawym. I trzeba wypowiedzieć mu wojnę!
To ekspresowa przysługa. Tutaj. To właśnie są komnaty byłego sułtana Haruna Łaskawego.
To jest! Tak się wchodzi do sypialni sułtana! Zapomniałeś, jaki dzisiaj jest dzień?
Co mam z nim zrobić? Aresztować?
Nie, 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 nie jego. To Haruna masz aresztować.
Ale. Czy to nie on jest teraz sułtanem zamiast sułtana?
Nie, to ja jestem sułtanem zamiast sułtana. On jest służącym zamiast sułtana. A sułtan pewnie poszedł do kuchni. Jak aresztujesz prawdziwego sułtana, to ja, wielki wezyr, będę sułtanem.
Czuję, że jak zostanę tu chwilę dłużej, to też zacznę świrować. Za mną, chłopcy, wracamy do domu.
Nie! Stój!
Jeszcze tutaj jesteś? Wynoś się stąd!
Ech, będę sułtanem tylko do północy, a nie mogę nawet rządzić moim ludem. <laughs> Lud! Dlaczego wcześniej o nim nie pomyślałem? Rodacy! Za kilka godzin skończy się dzień na opak i znów będziecie musieli słuchać sułtana i swoich panów. Czy dacie się jeszcze raz zakuć w kajdany tyranom? Musimy obalić Haruna Łaskawego i każdy dzień będzie dniem na opak. Idziemy już!
Akurat.
Co?
Jak na przywódcę rewolucji jesteś zbyt bogaty.
Mhm.
Poczekajcie, zaraz wrócę. Abdulaszku, wierny przyjacielu,
Co? O, to znowu ty. Czego chcesz tym razem?
chcę ci oddać mój majątek.
O, jak chcesz, to daj. Tylko nie hałasuj, jak będziesz tu wnosił skrzynię z kosztownościami.
Musisz poświadczyć, że przekazałem ci mój majątek.
Ech. Dasz mi się wreszcie spokojnie wyspać, co?
Jestem biedny! Jestem biedny! Jestem biedny! <laughs> Ha, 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 jestem biedny! Udało się! Jestem biedny! Wszystko gra, jestem biedny! Jestem najbiedniejszy ze wszystkich. Nawet się sprzedałem za darmo jako niewolnik. No to co, idziemy?
Rozejść się! No już rozejść się! Dzień na opak się skończył, rozejść się!
Co jest? Generale, to jakaś straszna pomyłka. Jest dopiero parę minut po 11.
Nie pleć głupstw, niewolniku! Jest parę sekund po północy! Życie wróciło do normy! Zabrać tego niewolnika do kamieniołomu!
Stać! Mylicie się! Nie jestem niewolnikiem, tylko wielkim wezyrem!
<laughs> Wielki wezyr w łachmanach! <laughs> Nie wciskaj ciemnoty!
<laughs> Taki z ciebie wezyr jak ze mnie król Salomon.
Ojejku, budzik szefa spóźnia się całą godzinę. Dobrze, że on tego nie widzi.
Kiedy wreszcie mi uwierzycie? Po raz setny powtarzam, że jestem wielkim wezyrem! Wielkim wezyrem! Wielkim wezyrem! Wielkim wezyrem! <laughs>
<laughs> Niech ci będzie.